Witam Państwa serdecznie na kolejnym już dziewiątym konkursie recytatorskim pod hasłem Herbert, poeta niepokorny. Witam serdecznie członków naszego jury, panią Annę Stolarczyk, bardzo proszę, pan, panią Joannę Grandys, które dzisiaj będą decydować o wynikach tego konkursu. Cóż, o Herbercie wiele mówił nie będę, nie chcę się powtarzać, co roku mówi się to samo. Jest to poeta naprawdę wyjątkowy. Nie przypadkiem wybraliśmy na konkurs tutaj w naszym gimnazjum właśnie tę postać.
Było ciemno, sama nie wiem, jak widziała i pamiętam też niewiele. Było ciemno, wiem, że z pochyloną głową stałam, tak jak stoi się w kościele. A więc stałam i widziałam, było ciemno, lecz słyszałam wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. Podejdź bliżej, więc podeszłam jak skruszony obywatel do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej! Już wiedziałam, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zaradzi. Więc podeszłam, posłuchałam, było ciemno, lecz słyszałam wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. To nie wróg był, bo głos cichy i subtelny, ale bolesny, nieskazitelny. To nie wróg był. Ten by zaraz mnie zapytał, czy mój światopogląd celny. Więc to nie był wróg na pewno, bo nad głową tuż nade mną usłyszałam ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. To ma szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście, twój kraj szczęśliwy, piękny, prawdziwy.
Ludzie uczynni, w sercach niewinni, mój kraj szczęśliwy.
Popołudnia będziemy po raz kolejny wspominać Zbigniewa Herberta, a to za sprawą zgromadzonych tutaj recytatorów, którzy przypomną nam wybrane przez siebie jego utwory. Ponadto każdy uczestnik będzie miał do zaprezentowania fragment prozy dowolnego autora.
Jury będzie oceniało znajomość tekstu, dykcję, czyli umiejętność mówienia, oraz ogólny wyraz artystyczny recytatora, a to wszystko w skali od jeden do dziesięciu.
Na koniec chcielibyśmy wszystkim życzyć powodzenia oraz pogratulować już i tak dużego sukcesu, jakim jest reprezentowanie waszych szkół w tym konkursie. Teraz przystąpimy do losowania kolejności, w, jakim, w jakiej recytatorzy będą występować. dwudziesty drugi. Anny Kosze i Bogusława osiemnaście. Tak. jeden, trzynaście. osiem. Katarzyna Alkowska, dwadzieścia pięć. Anna Teresa dwadzieścia.
Moje ruchome imperium między Atenami i Megarą.
Lewa noga normalna, rzekłbyś optymistyczna.
Na uchu lekkim, bryją z kamienia, na ściany niezmąconym czole.
Chciała wymiotu. Nie chciała morfiny.
Nie chciała uratować ubogich. Chodzi teraz na długich promieniach, odzianych w szare pończochy, z ogromną siatką i zieloną skrzynką.
Mój głos wewnętrzny niczego nie odradza. Ani nie mówi tak, ani nie. Jest słabo słyszalny.
Mało czasu. Trzeba dać świadectwo. Bądź odważny, gdy rozum zawodzi.
Winni się zerwać, lecieć, strzelać. Nikt się nie rusza. Są oszołomieni potęgą wybuchu.
Co innego my, sprzątacze placów, zakładnicy lepszej przyszłości.
Ze stromą ścieżką krwi. Nieznośna w swoim tworze, śmieszna jak strach na trumnach, jak sen anarchisty.
Poprawia okulary, nastawia herbatę, mruczy, głaszcze kota. Byłem trochę zmęczony, więc poszedłem usiąść sobie na chwilę w świetlicy. Właśnie była tam Sandrina.
Ale ona wzgardziła śledziem i zaczęła podjadać ugotowane już pierogi.
Kiedy umarł, nikt nie śmiał zdjąć jego portretu. Zobaczcie, może jest jeszcze u was w domu jego maska.
Zmajstrowałem także walec, mówi filozof. U szczytu walca wahadło.
Seneka. Tak mówią ci, którzy kończyli gimnazjum.
Przez oczy idzie karawana obrazów. Są jak odbicie w wodzie.
Ale dość tych rozważań. Przenieśmy się wzrokiem do gardła doliny, z którego dobywa się krzyk.
To odłamek szrapnela trafił go pod Verdun, a może pod Grunwaldem. Szczegółów nie pamiętał.
I gdybym ja jeden milczał, stałoby się dokładnie tak, jak się zaśmiałem.
Miał na czole srebrną gwiazdkę, a pod gwiazdką przepaść. Nie jesteśmy z tych, co zaciskają pięści, potrząsają łańcuchami, mówią i pytają, namawiają do buntu, rozgorączkowani wciąż mówią.
Wyrażenie potoczne przecenia ruch myśli. Większość z nich stoi nieruchomo.
Ten na wpół Grek, na wpół Rumun. Pianista wprost fenomenalny. Zasiadł do fortepianu i fortepian odjechał.
To sposobem dotarliśmy do końca konkursu. Z wszystkich już opadły te pierwsze emocje. Teraz emocje nas czekają, wszystko jest w rękach jury. Zobaczymy, jaki będzie werdykt, ale ja chciałem do Was powiedzieć w tym miejscu parę słów. Nie wszyscy będziecie aktorami, nie wszyscy będziecie recytatorami, ale to, że tutaj dzisiaj zaprezentowaliście się, to jest wasz ogromny sukces. Zachęcam was do tego, czytajcie Herberta, czytajcie w ogóle książki, odejdźcie od komputera na jakiś czas, odejdźcie od y, kultury obrazkowej, bo naprawdę warto. Dzisiaj y, utwierdziliście mnie w przekonaniu, że y, są jednak jeszcze młodzi ludzie, którzy czytają, którzy czytają poezję i którzy tę poezję rozumieją. Wygrają nieliczni z was, bo taka, taka jest, taka jest kolej rzeczy i, i tak tym rządzi się konkurs. Ale naprawdę dla mnie jesteście wszyscy zwycięzcami i dziękuję wam za to, że chciało się wam, że sięgnęliście do tej trudnej poezji, że tyle wysiłku w to włożyliście. Także jeszcze raz wam wszystkim gratuluję i brawa moje dla was.